Cześć, z tej strony trenerka Nina. W tym filmiku chciałam Was zaprosić na zajęcia poranny rozruch z Ghetto Workout w każdy wtorek o godzinie ósmej. Na tych zajęciach będziemy się skupiać na wyeliminowaniu najsłabszych ogniw naszego ciała, tak żeby lepiej funkcjonować w czynnościach dnia codziennego, ale też żeby lepiej sobie radzić w treningu zasadniczym. Taki przykład przykurczone zginacze bioder, które będziemy rozciągać, wzmacniać, albo też stabilizowanie łopatek. To dzisiaj będą takie dwa ćwiczonka z tego. No i chyba możemy zaczynać. Nasze pierwsze ćwiczenie to będzie setka. Tą setkę będziemy wykonywać z ugiętymi stopami, z ugiętymi kolanami, ze stopami mocno przyklejonymi w podłogę, miednica będzie podwinięta, łopatki w górze, brzuch jest mocno zassany, ręce są proste w tym ćwiczeniu i ruch wykonujemy z obręczy barkowej, tak żeby łokcie, żeby nadgarstki były proste i to ćwiczenie wygląda w ten sposób. Tu robimy wdech, pięć razy uderzając i wydech, pięć razy uderzamy. Takie coś będziemy robić przez czterdzieści sekund. Ja nastawię czas. Już się wszyscy kładziemy na matach. trzy, dwa, jeden i zacznij. Mocno wciśnij stopy w podłogę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I już we własnym tempie. Oddychaj cały czas. Jak najmocniej. Bij rękami w powietrze. Proste łokcie, proste nadgarstki. Ok, kolejne ćwiczenie um, to są wznosy bioder. Pokazuję, jak wygląda. I teraz tak, co jest ważne w tym ćwiczeniu? Obie stopy są flex, czyli jedna, druga stopa są mocno zadarte, tak jakbyśmy chcieli podnieść palce do góry, kiedy wykonujemy wznos bioder. Ręce mocno naciskają na kolano nogi w górze, a kolano nogi w górze chce mocno nacisnąć na ręce. I tu będziemy wykonywać dziesięć wznosów bioder, jak najmocniej w górę, ale im wyżej idziesz biodrem, tym mocniej chcesz naprzeć ręką na e, kolana, a kolanem na ręce. Jak schodzisz w dół, to nie chcesz odkładać stu procent ciężaru ciała, tylko po prostu chcesz odbić się i wyjść od razu w górę. Przygotujcie się dziesięć razy na stronę. Zaczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, Dwa. Ostatni raz. I zmiana strony. Zamień nogi, ustaw stopę flex, mocno naprzyj ręką na kolano, kolano na rękę i zaczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Ok. Nasze kolejne ćwiczenie będzie na mięsień pośladkowy średni, na naszą obręcz miednic, w miednicy. I tu będziemy wykonywać ćwiczenie na czas, na czterdzieści sekund. Co jest ważne w ćwiczeniu? Tak żeby Twój bark był jak najdalej od ucha, żeby bok od podłogi był cały czas aktywny, napięty, żeby, żebyście nie zwisali tym bokiem blisko do maty, ale jak najdalej. Biodro jest nad biodrem, kolano nad kolanem, stopa nad stopą i otwieramy kolano, zamykamy. I to jest ważne, jak otwieracie kolano, to żeby biodro i pośladek nie szły do podłogi z tyłu, żeby stopa gdzieś się tam nie przemieszczała. Tu musimy bardzo mocno się ustabilizować. Otwieramy kolano jak najbardziej i zamykamy, nie dotykamy stopą do stopy, chyba że jest bardzo ciężko, to to jest wersja prostsza, staramy się tą wersję trudniejszą zrobić. I to robimy czterdzieści sekund, to pamiętamy też, żeby nie zwisać na barku. I zaczynamy. Góra i dół. Rób ćwiczenie we własnym tempie. Zazwyczaj jak robisz wolne ćwiczenia, to są trudniejsze. Skup się mocno na swoim pośladku. dziesięć sekund do końca. Ok. Jak masz w domu gumy oporowe, możesz założyć je na kolana i wtedy ćwiczenie będzie trochę trudniejsze. Robimy drugą stronę, jeszcze odwrócę tyłem, tak żebyście zobaczyli, jak ćwiczenie wygląda z tyłu. Przygotujcie się i zaczynamy.
Ok, kolejne ćwiczenie, rolowanie. W rolowaniu e, ważne jest to, żebyśmy mocno wciskali stopy w podłogę, podobnie jak w naszej setce, i żebyśmy jak najmocniej pracowali brzuchem, rozciągając nasze plecy. Ćwiczenie wygląda w ten sposób. Wychodzisz do góry, z wdechem schodzisz do dołu jak najwolniej, osuwając się kręg po kręgu powolutku w dół. Ręce wyciągasz za siebie, wydłużasz mocno obie talie, po czym kręg po kręgu od głowy poprzez klatkę piersiową, odcinek lędźwiowy, wychodzisz do góry i wyciągasz się mocno do sufitu. Takiego czegoś zrobimy sobie pięć razy. Im wolniej robisz to ćwiczenie, tym jest trudniejsze, tym lepiej też rozciągniesz swoje plecy. I zaczynamy. W swoim tempie wychodzisz do góry, mocno się wyciągasz i schodzisz powolutku, powolutku do dołu. Weź wdech i z wydechem góra. Wdech i góra. Dwa razy jeszcze idziemy do góry. I ostatni raz. Wydech. I wdech. Ok, kolejne ćwiczenie. Przeniesiemy się na brzuch. I tutaj będziemy pracować nad stabilizowaniem naszych łopatek. Będziemy robić dziesięć sekund skurczu izometrycznego w górze. Już pokazuję, jak wygląda ćwiczenie. Czoło jest na podłodze, stopy mocno w podłogę i tu staraj się podwinąć miednicę. Tak jakbyście chcieli unieść kolce biodrowe nad podłogę. Kciuki do góry, dłonie tutaj upewnij się, że są na wysokości Twoich barków i wychodzisz do góry, przytrzymujesz dziesięć sekund, schodzisz do dołu. Um, zaczynamy. Wyjdź do góry. Myśl o tym, że chcesz unieść jak najwyżej barki w górę, jak najmocniej ściągnąć łopatki do siebie. Zejdź w dół i od razu wyjdź do góry, trzymasz. Nie myśl o wznosie swojej dłoni, tylko raczej o wznosie barków, a dłoń jest przekaźnikiem. Dół i góra.
Na chwilkę w dół i od razu wejdź do góry. Pamiętaj, podwiniętych, podwiniętej miednicy, kolce biodrowe w górze. Zejdź do dołu, wyjdź do góry. Spójrz na swoje ręce, sprawdź, czy są na wysokości barków, czy zeszły trochę niżej, czy może weszły do góry, dół, góra. Mocno łopatki do siebie. Dół, góra. To jest siódma seria. Dół i góra. Dół, góra. Ostatni raz. Dół, góra. Ok, koniec. Dobrze. Naszym ostatnim ćwiczeniem będzie na samym początku. Ustawimy się w pozycji psa z głową w dole i mniej więcej przejść do klęku podpartego. Troszeczkę przesuń ręce do przodu, unieś kolana w górę i staraj się jak najmocniej przejść głową między swoimi e, łokciami. Tutaj, jeśli potrzebujesz, to możesz ugiąć kolana. Ważniejsze jest to, żeby Twoje plecy były wyciągnięte niż nogi. I tutaj usadów się wygodnie w pozycji. Pamiętaj, żeby Twoje barki były jak najdalej od uszu, żeby nie dociągać barków do uszu. I teraz będziemy sobie pracować dziesięć razy na jedną nogę, dziesięć razy na drugą. Uniesiemy nogę wysoko do góry. Nie będziemy chcieli otwierać biodra, tylko biodro będzie zamknięte, kolce biodrowe będą luźne. I będziemy przyciągać kolano jak najbliżej do naszego łokcia. Noga, y, która została na podłodze, pośladek mocno napięty, kolano jest proste. Z wdechem wyjdź do góry, już lecimy dziesięć i zejdź w dół. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, Dwa. I ostatni raz. Kolano do łokcia, do góry. Odłóż nogę. Zamień strony, druga noga do góry, wyciągnij i od razu zaczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Kolano do łokcia, noga do góry i połóż nogę na podłodze. Przejdź na kolana. Kolana troszeczkę szerzej niż Twoje stopy. Przejdź czołem na podłogę. Rozluźnij się. dziesięć głębokich wdechów, wydechów. Ostatni wdech. Wydech. I powolutku wejdź do góry. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy trening i zapraszam w każdy wtorek o godzinie ósmej rano, czterdziestopięciominutowy rozruch. Trzymajcie się.